Tak, jest start. Dobra, jest. Czat nie jest aktywny? Czemu? Czemu czat nie jest aktywny? Dziwne, że nie jest czat aktywny. Czat nie jest aktywny, to jest najgorsze. Okej, no to siemano widzowie. Elo, elo, elo. Siemandero. <clears throat> Okej. Dobra, rozpoczynamy transmisję. Okej, no. Potrzebuję troszeczkę chwilki, bo muszę sobie ustawić na YouTubie czacik, żebyście mieli dostęp do właśnie czego? Do czatu. Tylko pójdę na swój kanał, żebym mógł mieć. Pójdę tu, zarządzaj filmami na żywo. Opcje. Nie. Kurczę, co ja zrobiłem? O, dobrze, dobrze. Przeznaczę. No. To będzie dostępne, tylko zresetuję. Musicie zresetować. Zresetujcie, wyjdźcie z kanału i do kanału, do czatu. Macie dostępny czacik. Ja tu postawię. No. I jest. O kurde, będzie ciężko trochę to położyć. I już. Dobra. To teraz można zaczynać. Okej. To idziemy do wirtualnej maszyny i odpalamy. Wirtualna maszyna. Wirtualna. Jak dobiję 50, zasubskrybujcie 50 subskrypcji, żebym mógł zrobić taki live z prawdziwego życia i pokażę wam na komputerze. Na kompie pokażę wam. Dobra, już uruchamiam. No. Okej. Nie. Będzie łatwo, czy... No. I właśnie się loguję. Zaloguję się tylko na swojego kompa. Czyli to nie jest mój komputer, tylko wirtualna maszyna, nie? Wirtual. Dobra, zapraszamy do reklamy. Dobra. Nie wiem, ile będzie widzów, tym bardziej będę rozkręcał tego do wirusów tego Windowsa, znaczy się. Będę rozkręcać, będę rozkręcać.
Jak mi obiecujecie to po prostu, nie? Jeden widz, ale nic nie pisze. Widzu, po prostu wyjdź z kanału i wejdź na mojego streama i możesz po prostu no pisać na tym czacie, nie? Wyjdź i wejdź. I masz dostępny czat, nie? Okej. Kiedy już będzie dwóch widzów, nie wiadomo. Jakiś bot tu jest? Kto to mi przysyła boty? Kto? Kto? O, czat na żywo. Tylko jakiś jeden widz. No zdrowie. No jesteśmy właśnie na Windowsie. Trochę musiałem, dużo czasu musiałem zająć, żeby... No, shortsy wejdę tylko. Na żywo. A, chciałbym mieć 19. Dobra. No. Ma 2, szkoda, szkoda. 61. Boże, ale dużo. To jest, nie przestaję tak robić, aż ma... Och. Marcel. A. To chciałbym mieć widzów. No chciałbym, ale nie mam. 4, 4, 2, 90, 8, 83, 1 widz tylko. Nightbot. O, dobra, Night. Ej, nie wpadłem na pomysł, czekajcie, tylko wyjdę z wirtuala. Wyjdę z Virtual Machine i przyjdę tu i pójdę do Stream Element pójdę. Tak, na Stream Element właśnie. Ok, Stream Element pójdę. Nie, na Stream Element. Jak jakiś bot nie chce do mnie. Dobra, spróbuję. Nie, nie. Nie na myrykaczka żadna, no. Dobra. Live streams, YouTube. Mam streama teraz na YouTubie. Ale tylko się zalogujemy na tu. Okej. Aha. Czat.
Dobra, pin. Nie! Kurde. Kurczę. No. Teraz. For chat. No. Podaję. Active. Sumbit. Od. Polski. Sumbit. Sumbit. Country. Poland. Time zone. Poland. No. Norge. Dobra. Da się ustawić alerty? Czekajcie, zresetuję.